Assa, tadarasa, usiadł na rynku Krakowa, a na tym rynku w Krakowie domy stanęły na głowie. Assa, tadarasa, assa, tadarasa, domy stanęły na głowie. Kukułeczka, kuka, Ola chłopca szuka, spozira przebira i nosa zadzira. Kuku, kuku, a, a, łodili, łodili, didi na łodili, didi na ucha. Kuku, kuku, a, a, łodili, łodili, didi na łodili, didi na ucha. Chłopcy moi chłopcy, co robi ta,
No babcia, śpiewaj.
że do mojej Oli nie chcecie przychodzić ta. Kuku, kuku, a, a, łodili, łodili, didi na łodili, didi na ucha. Kuku, kuku, a, a, łodili, łodili, didi na łodili, didi na ucha. Może starczy. Babci.